Cześć, nazywam się Wojciech Piwowarczyk, od 16 lat jestem przedsiębiorcą i prowadziłem firmę gastronomiczną. Kilka lat temu nastąpiła ogromna transformacja na rynku, ponieważ internet zaczął się rozwijać. Wtedy moja firma również przeżyła pewne załamania. Zacząłem rozglądać się za internetowym biznesem. Trafiłem na ciekawy projekt biznesowy od firmy DuoLife w połączeniu z teamem RR, który bardziej online'owo zaczął rozwijać ten biznes. Przez 2 miesiące pracy w tym projekcie osiągnąłem pozycję menadżera regionalnego, odebrałem swój samochód, jak również pojechałem na wycieczkę zagraniczną dla menadżerów. Jestem obecnie na pozycji senior menadżera. Pozycję menadżera uzyskałem w ciągu 2 miesięcy pracy, ponieważ miałem problemy ze stawami, 2 operacje kolana, byłem trochę wykluczony ze sportu. Moim ulubionym produktem, który mi się spodobał w firmie DuoLife, jest kolagen. Kolagen, który piję codziennie i używam go już od 4 lat. Spowodował, że dzisiaj mogę czynnie uprawiać sport, biegać nawet codziennie. Nie robi mi to żadnego problemu. Moje kolano nie jest tutaj w tej chwili jakimś obciążeniem. Moim kolejnym produktem ulubionym jest chlorofil, który właśnie sobie tutaj popijam w takiej wersji rozpuszczonej w wodzie. Na takie upały jak dzisiaj, a mamy prawie 30 stopni. Bardzo fajnie orzeźwia organizm, ale też daje energii, zastępuje taką kawę, czyli pobudza mocno i oczyszcza organizm. Na zdrowie. Pierwszą wycieczkę wypracowałem do Turcji na pozycji menadżera, którą uzyskałem w ciągu 2 miesięcy. Była to wycieczka menadżerska. All inclusive. Było ponad 220 osób z różnych części świata i z racji tego, że nurkuję i zwiedziłem dużo krajów, byłem na różnych wycieczkach, byłem pod ogromnym wrażeniem organizacji, tej ekskluzywności tego wyjazdu, ponieważ firma o wszystko zadbała. Mój pierwszy rok działalności w DuoLife to był po prostu konsumencki. Nie działałem. Natomiast od podjęcia decyzji, że chcę tutaj zarabiać pieniądze, 2 miesiące pracy wypracowałem pierwszy samochód, to był Jaguar XE. Z racji tego, że umowy są terminowe na 2 lata, na rok, to po tym czasie firma proponuje kolejny samochód. I kolejnym samochodem jest właśnie to BMW Serii 3, którym się poruszam już ponad rok.
Wojciech, czy ty wiesz, jakie jest największe wyzwanie w zarabianiu przez internet?
Wiesz co, wiem. Moim największym wyzwaniem było wybór marki samochodu i koloru od firmy, która daje możliwości takie korzystania z takiego samochodu jako nagrodę w zarabianiu przez internet.
Jeżeli dzisiaj chcesz dowiedzieć się, jak zarabiać przez internet, koniecznie zostań z nami na tej prezentacji i zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy.
Zapraszamy!
Hej!